Moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałbym zrobić takie delikatne podsumowanie i powiedzieć Wam takie najważniejsze informacje, które myślę przydadzą się każdemu hodowcy. Każdy hodowca powinien o tym pamiętać. No i oczywiście, jeżeli pojawiłyby się jakieś pytanka, to piszcie w komentarzu. Prośba od razu na starcie ogromna o zostawienie łapki w górę i subskrypcji. Niedługo dobijemy do dziesięciu tysięcy, może uda mi się dla Was przygotować jakiś challenge, jakieś nagrody, konkurs, cokolwiek. Myślę o live'ie, żebyście w końcu mogli na żywo pytania do mnie zadawać, co tam byście chcieli wiedzieć. Moi drodzy, najważniejsze informacje związane z drobiem tak naprawdę podzieliłem na trzy kategorie. Po pierwsze to jest zakup drobiu, po drugie to jest odchowanie tego drobiu i po trzecie to jest utrzymanie tego drobiu. Także zaczynając od zakupu, musimy pamiętać, na co zwracać uwagę przy wyborze kur. I tutaj jak wpiszecie sobie dokładnie to, co powiedziałem, na YouTubie wyskoczy Wam filmik, w którym mówiłem dokładnie, jak zwracać uwagę na drób przy wyborze, jak kupować kury młode, żeby nie kupić kur starych, jak ważne są, słuchajcie, jak ważne jest upierzenie u drobiu, jak ważne jest to, jak kura się zachowuje, jak reaguje na zmysły, jakie ma skoki, czyli nogi, ogon, grzebień, oczy i tak dalej. To wszystko jest bardzo istotne przy zakupie drobiu i wtedy niwelujemy szansę na zakup kury chorej. Tak samo nie sugerujemy się, słuchajcie, do końca ceną. Tak samo bardzo ważne jest to, żeby rozmawiać wcześniej z handlarzem. Lepiej, słuchajcie, kupić od hodowcy, zapłacić trzy złote więcej, mieć pewne źródło, skąd te kury przyjechały, niż kupować w ciemno, zapłacić pięć złotych mniej, bo to się naprawdę potem może nieźle na nas odbić. I teraz tak, kolejna kwestia dotycząca zakupu kur. Jeżeli już kupujemy kury, to trzymamy je, słuchajcie, bezpośrednio w kurniku. Tutaj nie kombinujemy, one sobie same wyjdą wtedy, kiedy będą właśnie tego potrzebowały. No i też oczywiście my musimy sobie zdawać sprawę z tego, że one potrzebują czasu na zaklimatyzowanie się. I to jest podstawa. Jeżeli mamy kurki stare w hodowli, powinniśmy zapewnić oddzielne poidło, oddzielne karmidło dla tych kur, żeby te stare kurki nie ganiały tych młodych i tak dalej. Potem oczywiście po tygodniu, dwóch, trzech one się przyzwyczają i nie będziecie widzieli różnicy, czy to są kury młode, czy kury stare. Teraz tak, jeżeli chodzi o temat związany z ogólną hodowlą, to oczywiście kurnik, każdy wie, co powinno być w kurniku, co się powinno znajdować, jak to powinno wyglądać, natomiast takie podstawowe pojęcia dotyczące pierzenia, kanibalizmu, pterofagii, wydziobywania piór, to są tematy dotyczące też chorób u drobiu i tutaj też dużo się wypowiadałem i to, co chciałbym, żebyście zapamiętali, o czym powinniście wiedzieć, to jest to, jak się tymi kurami powinniśmy zachowywać, kiedy one chorują, bez względu jaka by to nie była choroba. Po odizolowaniu takiej kury i zapewnieniu jej odpowiedniego pokarmu, odpowiedniego, odpowiednich warunków, Wody oczywiście na bieżąco dostarczanej, ciszy i spokoju, bo to też jest istotne. Musimy, moi drodzy, i to podkreślam, zadbać o obserwację tego drobiu. Co jakiś czas wejść do kurnika, sprawdzić, jak te kury się czują. Jeżeli widzimy, że wszystko jest ok, możemy tą kurę znowu wpuścić do kurnika. Jeżeli coś nie jest ok, dzwonimy do weterynarza i wtedy no już będą najprawdopodobniej podawane jakieś leki. Nie jest to trudne, ale trzeba o tym wiedzieć, trzeba o tym pamiętać, bo potem naprawdę mogą być różne problemy z tym związane, a myślę, że większość z nas hodowców chciałoby takich problemów mimo wszystko yy, uniknąć. Kolejna rzecz bardzo istotna. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o y, utrzymanie tego drobiu. Więc tak, kurki, tak jak wiecie, niosą się mniej więcej od dwudziestego drugiego tygodnia. Średnio tak się zakłada, tak mówią hodowcy, ale to też tak właśnie wygląda. Pamiętajcie, że jeżeli planujecie jakąkolwiek hodowlę na szerszą skalę, to musicie mieć chociaż minimalny właśnie rynek zbytu, wiedzieć, gdzie sprzedać, gdzie kupić, na czym się skupić przy wyborze drobiu. Jeżeli tego nie ma, słuchajcie, no to mogą być różne problemy związane z tym, że będziecie produkować te jajka, kolokwialnie mówiąc, a potem nie będziecie mieli gdzie tego towaru sprzedać. To jest bardzo złe, ponieważ no może to doprowadzić do tego, że no będzie wam się marnował towar i też wydacie pieniądze niepotrzebnie. Więc wcześniej warto się zastanowić, gdzie sprzedamy. Popyt na jajka jest, ale też konkurencja jest bardzo duża. Pamiętajcie, też taka rada, żeby stawiać na jakość, nie na ilość. Ceną nie jesteśmy w stanie na rynku wygrać, ale jakością jak najbardziej. Wracając do tematu, jeżeli chodzi o drób. Jeżeli chodzi o rasy drobiu, bo na tym też powinniśmy się skupić, słuchajcie. Przy rasach drobiu, jeżeli myślimy o tym, jaką rasę wybrać i tak dalej, to musi, muszą dominować dwa kryteria. Po pierwsze to jest nieśność, jak kury się niosą, bo na tym nam zależy, a po drugie to jest odporność na różne choroby, na warunki atmosferyczne. U nas w hodowlach, nie oszukujmy się, ale to nie są hodowle jakieś sterylne jak w tych wielkich kurnikach. W wielkich kurnikach kury praktycznie z tych kurników nie wychodzą, cały czas tam siedzą i nie muszą być aż tak odporne. W naszych, słuchajcie, warunkach kury muszą być bardziej odporne. Czasami mamy kurnik otwarty, nawet jak temperatura jest ujemna. Kury sobie wychodzą, jak pada śnieg, czasami po tym śniegu chodzą, jak wieje wiatr, jak pada deszcz, jak temperatury są bliskie zeru. Więc musimy pamiętać o tym, żeby też stawiać, słuchajcie, na odporność. Ja już mnóstwo razy mówiłem, jakie to są rasy drobiu. Chodzi tu oczywiście o rasy kur ogólnoużytkowych. Natomiast kolejnym tematem, który chciałbym poruszyć, słuchajcie, to są tematy związane z pokarmem dla drobiu. I tu nie chodzi o to, żeby wybierać, słuchajcie, i urozmaicać, robić jakieś specjalne mieszanki dla tego drobiu. Chodzi o to, żeby nawet ten pokarm był urozmaicony, natomiast zmieszać to, testować, próbować trochę zboża, trochę warzyw, trochę parowanych ziemniaków, trochę to dodać z tym połączyć, trochę dać paszy pełnoporcjowej. Chodzi o to, żeby, słuchajcie, tym kurom urozmaicać ten pokarm, żeby kury miały dostarczone wszystkie witaminy, minerały i wartości odżywcze, które są im właśnie potrzebne do prawidłowego funkcjonowania. Jeżeli o to zadbamy, to tak naprawdę nie mamy się za bardzo czym martwić. Teraz tak.
Bardzo ważny temat dotyczący y, zachowania i dotyczący podejścia do drobiu. Jeżeli, słuchajcie, macie kury, wy się tymi kurami zajmujecie, to weźcie pod uwagę, że na pewnych rzeczach, takich jak na przykład ogrodzenie, czy takich jak na przykład właśnie projektowanie kurnika, nie ma co oszczędzać, ponieważ to się potem może odbić. Nieraz słyszałem o sytuacji, gdzie ktoś nie miał odpowiedniego, odpowiednio zabezpieczonego wybiegu. Postawił na jakąś tam tanią siatkę, ta siatka nawet nie była z drutu, co spowodowało, że ktoś tam jakaś, jakieś zwierzę się dostało, no i niestety cała hodowla poszła pod młotek. Dlatego bardzo ważne jest to, że jeżeli planujemy już taką hodowlę, warto to, słuchajcie, zrobić z głową. Jeżeli niedaleko macie las, jakąś łąkę, jest ryzyko, że w okolicy będą dzikie zwierzęta, warto jest to ogrodzić, warto jest zrobić tak, żeby po prostu te kury miały ten odpowiedni komfort, żeby te kury miały ten dostęp i z jednej strony do wybiegu, ale z drugiej strony, żeby też się dobrze czuły. Najlepiej w ogóle kurki trzymać same, bez innych zwierząt. To też jest bardzo istotne, mało ludzi o tym wie, ale chodzi o to, że wtedy jest mały poziom stresu, kury słyszą tylko i wyłącznie siebie, dużo lepiej się niosą i dużo lepiej się czują, rzadziej chorują. Dlatego ważne jest to, żebyście też o tym pamiętali. Nie każdy spełni te wszystkie warunki, o których mówię, ale trzeba do tego dążyć. Ja już mówię o takim, powiedzmy, idealnym scenariuszu, wiem, że to różnie bywa, ale ważne jest, słuchajcie, żebyście to wiedzieli, żebyście do tego dążyli. Jeżeli nieśność wam spadnie, jeżeli kury się rozchorują, już mniej więcej możecie wiedzieć, w czym tkwi problem. Zapraszam oczywiście na inne moje odcinki. Odcinków jest, słuchajcie, ponad tysiąc o drobiu, więc jest co oglądać. Są przeróżne odcinki o żywieniu, o opiece, o tym, jak coś projektować, jak coś robić, jak wybierać te kury, jak wybierać karmidło, poidło, ściółkę, projektować wybieg, kurnik, choroby drobiu. No mnóstwo jest, naprawdę, słuchajcie, odcinków jest bardzo dużo, więc jest co oglądać. E, dzisiaj też taki odcinek, mówię, z najważniejszymi informacjami, to co powinniście wiedzieć i co wam się przyda. Natomiast jeżeli jakieś pytania by się pojawiły, to tak jak już mówiłem, w komentarzu piszcie i na wszystkie pytanka staram się odpowiadać. Trzymajcie się, moi drodzy, i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!